Co? Co się tutaj wyprawia?
Zabieram psa na przejażdżkę.
Tato, chodź to zobaczyć.
<laughs> A tu co się wyprawia? <laughs> Dawid jedzie samochodem.
No tak.
No pięknie. Pies jedzie z tobą, tak?
Pokazuję psu, co znaczy prędkość, a potem Artur wyskakuje mi na drogę.
No jasne, jakbyś miał prawdziwe Ferrari, to mógłbyś mu pokazać, co to jest.
No to to na pewno.
No co?
To proponuję tak, chodźmy wszyscy na tor wyścigowy, a tam wynajmiemy prawdziwe Ferrari. I wtedy się przekonamy, kto jest najszybszy. Artur, Dawid czy ja. Albo Joe. No, ty chyba niestety nie możesz tam pójść. Zostawcie lajka dla Joe, a my zostawimy go w domu i szybko się ubieramy i lecimy! Szybko, szybko, chłopaki.
Lecimy. Słuchajcie, chłopaki, dzisiaj będziemy jeździć specjalnymi samochodami.
Gotowi?
Jasne.
Tak, jasne.
No to klasa, super, chodźmy. No i co, wybieracie swój samochód, Ferrari, tak? Które?
Ten.
To Ferrari? To nie jest zwykły samochód miejski, to specjalny samochód wyścigowy typowo na tor. Jest specjalnie zaprojektowany do jazdy tu.
Naprawdę.
Na tor.
Tak, jest bardzo szybki.
Ale najpierw zobaczmy, jakie tu mamy samochody, a tutaj co?
Mega fajnie.
Same najfajniejsze.
Tak, najfajniejsze.
Byłoby mega fajnie, jakby był tu najszybszy samochód.
Widzisz?
Co to, Artur?
Wygląda mi na Ferrari 450. Chyba Italia.
Italia, dokładnie tak.
Jak wiecie lepiej, to napiszcie w komentarzu. Mają kilka bardzo podobnych wersji.
Tak, same fajne auta.
Zobaczcie, jak to jest zrobione. One są po prostu prześliczne. Mega fajne. Nie ma opcji, żeby przejechać przez żaden próg zwalniający.
Tak, ale nim się tak nie jeździ. Tylko na płaską drogę. No i co my tu mamy dalej?
Tu też fajny.
Nissan GTR.
A tutaj jest Aston Martin, wow!
Jaki to model?
To już nie samochód Jamesa Bonda, ale nadal.
Zobacz tego.
Mega świetny.
To jest bardzo fajne.
No klasa.
Yo, yo, yo.
Najfajniejszy bez dwóch zdań.
Rozmawialiśmy niedawno i Artur zapytał mnie, jaki chciałbym mieć samochód. Powiedziałem w sumie, że nie wiem.
A ja bym chciał takie auto.
Po prostu super.
To mój garaż.
A, to twój garaż, tak?
Chyba mój.
To mój garaż i moje samochody.
Dla każdego miłośnika BMW to chyba najfajniejszy garaż, jaki może być. M3, M2, no wszystko po kolei jest tu mega fajne.
A jakiś M4, M5 to chyba coś nowego.
Ale jak one są zrobione, jakie piękne w środku i na zewnątrz. A tutaj X5 BMW, od dawna nim nie jeździliśmy. A tutaj M5, prawda? I hybryda plug-in. To hybryda plug-in czy nie?
Chyba hybryda.
Ale w ogóle jakie felgi, super.
Fajny, tak.
Najlepszy.
Karbonowy dach, wow.
Naprawdę?
I to nie tylko dla wyglądu. Starałem się, żeby cała M5, zwłaszcza ten model, było jak najlżejsze. Najbardziej jak to możliwe. I to po to, żeby być jak najbardziej wszechstronnym. A dodatkowe szkło, szczególnie na dachu, to kolosalny ciężar. Bardzo ciężki.
Co tu jest?
Chłopaki, oni odpalają, noszą tutaj specjalne białe kaski Formuły 1 i wygląda na to, że będą tutaj rywalizować. Wszyscy wyjeżdżają na tor.
Wow!
Wow, co za dźwięki!
Chłopaki, widzicie, co to za świetna maszyna?
Tak, ale super.
Perfekcyjny.
Ma dwa miejsca.
Ma dwa miejsca.
Dwumiejscowy, żeby siedział z tobą nawigator i informował, gdzie jest kolejny zakręt. Po to, żeby pomagać kierowcy. Podaje wszystko, kanapki, wodę, co tam potrzeba, wręcza dokumenty policjantom oczywiście. Ta i od razu wszystko w porządku. No tak, ale tymi wszystkimi samochodami można tutaj pojeździć. Wow, to jest prawdziwy raj dla miłośników samochodów.
Świetnie.
Słuchajcie, Dawid nie ma prawa jazdy.
Ale szkoda.
Czemu?
Nie możesz kierować, ale możemy załatwić, żebyś miał tutaj profesjonalnego kierowcę, który pojedzie razem z tobą i ci pokaże.
Tak.
Będziesz siedział koło niego i tylko prosił, żeby było szybciej i szybciej.
A, jak?
Jak prawdziwy nawigator.
A na końcu przekonamy się, kto jest najszybszy na torze.
Pospieszmy się.
To miejsce jest zaprojektowane do tego, aby kierowca mógł sobie tutaj poćwiczyć. Można tu potrenować wszelkie możliwe manewry, pojeździć samochodami i po prostu zobaczyć, jak wygląda to miejsce. Poczujesz zakręty i poczujesz, jakbyś był za kierownicą prawdziwego samochodu. Dokładnie jakbyście sami kierowali na torze. A to co za celofanowy hełm?
I to wszystko?
Zwykły celofan i tyle, żeby włosy nie wypadały. To całkiem normalne. Nie, nie żartuję. Dobierają im kaski, żeby byli całkowicie bezpieczni. Dopinają paski. No i jak się sprawy mają, Dawid?
Jest okej.
Jesteś gotów?
Tak.
Ty jedziesz pierwszy, a kierowca Artura będzie się starał nadążyć za twoim wynikiem. Będzie się starał za wszelką cenę nadrobić tamten wynik.
Tak.
No to powodzenia, oby było mega, mega fajnie. Bawcie się dobrze i jedźcie bezpiecznie.
Samochód wyjeżdża na tor i rusza. Wow! Niesamowite, wow! Dawid nadjeżdża, zobacz! Wow! Wow, to niesamowite! Słuchajcie, to było tak szybkie. Po prostu przeleciał niesamowite. Mega fajnie.
No i stop! 4 minuty 6 sekund. Teraz moja kolej, chłopaki.
Jak?
Ale to fajne! Tak!
No i pięknie, a teraz będziemy mieli kolejnego uczestnika.
Teraz moja kolej, to było naprawdę szybko. Z zewnątrz wyglądało to normalnie, nierealnie.
To było niesamowite.
To było naprawdę super!
Dobra, idę.
Tak, tak, tak. No to teraz powodzenia. Słuchajcie, ruszyli. Timer włączony, a on już jest w drodze. Tylko spójrzcie, jak pojechali.
Tak, to nie Artur.
Pojechał Aston Martin.
Widzieliśmy go! Widzieliśmy go, jak jechał!
No ale Ferrari to Ferrari.
Tak, to nie on? Nie, to ten drugi.
Ferrari ma tyle wygranych w Formule 1, że aż niesamowite.
Słyszę dźwięk.
To Artur!
To chyba on.
Na pewno.
Mr. Beast kazał swojemu kumplowi wystawić głowę i zrobić tak.
Artur? Tak!
Wow!
Wow, ale szybko, super! Ekstra!
To było naprawdę szybko, nawet nie wiem, czy nie szybciej niż jak jechałeś ty. Zobaczymy, dowiemy się na końcu. Potem jak przyjedzie. Dobra, on już wraca, super. Wow! Dobra, zatrzymuję timer. No dobra, chodźmy go złapać. O, Artur. To było brutalne, mega szybko, niesamowite.
Tak, bardzo fajnie, mi też się podobało.
Naprawdę ci się podobało?
No to naprawdę było niezwykłe. Prowadził to jak w grze komputerowej. Po prostu jechał i wow.
<laughs>
No dobra, zaraz poznamy wyniki, wejdźmy do środka, chodźmy.
Idziemy.
Czujesz nawet zapach opon, tak szybko się zużywają.
One w ogóle nie mają bieżnika, prawda? Zobaczcie, są zupełnie gładkie i gorące.
Już wytarte? Naprawdę?
No tak, guma się zużywa na zakrętach.
Wow!
Superowo.
Trzeba je często zmieniać.
No dobra, dwójka niesamowitych zawodników i każdy z nich przejechał. Pamiętacie, że Dawid miał 4,06 sekundy, a jaki był wynik Artura?
Artura!
4, ale 0,1.
O!
Wow.
Wygrał! O 3 sekundy!
O wow.
Odrobinkę tak. Ten zapach gumy nie był bez powodu.
Tak!
Te opony po przejechaniu toru musiały być całkowicie wyczerpane. Dobra robota. I uwaga, teraz główna nagroda. Dostajesz oto to Ferrari. Fajne? Mega świetne, ale oczywiście żartuję. Co najwyżej dostaniesz Hot Wheelsa. Takiego.
<laughs> Patrzcie na dyplomy, które nam dali.
No i dostali dyplomę. A co tam jest napisane? Że jeździliście Ferrari GT.
Ferrari GT.
Tak!
Fajnie.